Siemanko, z tej strony Lisu, to dziś będziemy grać kolejny odcinek z FUT Champions i dzisiaj trochę milion zarobiłem, trochę hajsu i otworzymy kilka paczek. Od tych najgorszych zaczniemy, bo wiecie, emocje trzeba zacząć od samego początku, samego początek. Z Premier League gościu, no spoko, spoko, rozumiem. Dobra, otworzymy jeszcze 5 paczek tych i potem jeszcze 80 plus. No bo 81 plus. Dobra, prawego obrońcę tam <coughs> bardzo dobrze znałem. Tak szczerze. O, walkout, albo jakaś karta specjalna. No, walkoucik, tylko spoko. I nic. No, trochę słabo. O, walkout? No, jakaś karta świecąca. Teraz otworzymy jedną 80 plus. Walkoucik, specjalna? O, specjalna. <laughs> Dobra. Teraz trochę lepszą, nie najlepszą, tylko taką tą otworzymy, wiecie? Zobaczymy. Co tu może... O! Polak, bramkarz. U, prawy obrońca, tfu. Nie wiem, czemu chciałem powiedzieć bramkarz. Tak mnie ciśnęło to powiedzieć bramkarz. I powiedziałem to bramkarz, to jest... Dobra, jeszcze jedna paczka. Słaby, słaby. Dobra, let's do this dalej. Cztery paczuszki też tylko. Dzisiaj będzie... Dobra, mogę... Uuu, lubię tą kartę. Po prostu lubię to chyba składzić sobie Premier League zrobimy sobie. I coś nie wyszło. I tutaj pokazało to coś może tu wylecieć. No już mam tą kartę jedną. I o! Nic. Dobra. Teraz otworzymy paczuszkę tą. Tą paczuszkę, ok. I kogo tu wybrać? Dobra pytanie. Salah, Fara. Dobra, obrona, obrona, obrona. Obrona jest najważniejsza. 81 albo 92, 103. Dobra, otworzymy kilka tych do wyboru. Dobra, to taki duet obrońców będziemy mieć. Jest, to sobie teraz otworzymy. Wiem, to nie po kolei robię, ale walkout, jakaś specjalna karta. O, panie, dawać. O, Niech dobry to nie będzie napastnik. O nie. No może jest fajne statystyki ma, ale... Kylian Mbappé tam był! Kylian Mbappé trafiłem. Ja myślę, to nic w środku nie musi być, ale kogoś do Kyliana potrzebujemy. Dobra, będzie obrona za tych. Dobra, otworzymy to i takie dwa, trzy smaczki na końcu będziemy mieć. Wybór. Wybór karty. Tego wybierzemy. I tak. O, dobra, ikona, ikona. 3, 2, 1. Zobaczymy, zobaczymy. I kogo ja tu mam wybrać? No, go kojarzę mega. Go kojarzę. O, jest dobry. Dobra, teraz mam nadzieję, to nie będzie napastnik Neymar, Neymar, Neymar i to tak. Tak, ale się jaram. Ej, zobaczmy, jak drużyna mogła wyglądać. Ja to porobię i wam pokażę, proszę, bo jestem... Dobra, jesteście gotowi? No, czy ją widzieliście? Tak, tak będzie nasz składzik wyglądać. Tun, tururun, tun. No, lepiej było to oni tu grają, ale... Tak sobie to pozmieniłem. A bo wiecie co? Nie, ty tu zostań, ty rzucimy ciebie tu, ciebie tu, ciebie tu. Nie może być. A nie, bo on na tym nie może grać. Powrót do rzeczywistości. Cyk, cyk. Jeszcze to jest, tak? Tak. No Neymar ma tylko 9 grania, ale 6 grania. No i spoko wygląda. Naprawdę spoko ta drużyna wygląda. Bo dobra, zobaczymy. No kurde. Dobra, wyjdźmy i paczuszki sobie otworzymy. Dobra, trochę mi to już nie... Czy jest jakaś ikona? O, ikonę mega chciałem paczkę zrobić, ale widzę, ta nie ma. Jedna taka za 500 była. Jest. Trzeba jedną taką otworzyć. Zobaczmy, czy coś fajnego wyleci. No wiem, to ona jest naprawdę spoko, bo jest droga i mam nadzieję, że coś tu fajnego o z Premier League wyleci. Prawy obrońca. O kurde, ale nam się do składu wjedzie. Ale nam do składu wjedzie. O panie. Dobra. Kupimy jest. Ej, tą za 40. Za wybór karty. O, go rzucimy sobie do składu i 1500 dawać. Dawać wybór. Ikonę trafiłem. Ikonę trafiłem. Dobra, jeszcze jedną, jeszcze jedną. Chcę kolejną ikonę dawać. Salaha mam. Go mam. Tego nie mam. Dobra. Ale się zdziwiłem. Dobra, tą za 300 dawać. To będzie już trzy ostatnia karta, ale... O kurde, dawać.
Dobra, obejrzę reklamę i się widzimy. Ludziska, co zapomniałem nagrywanie włączyć, ale... Wow, ale trafię o ten... Kogo tu wybrać? Środkowego obrońcę albo prawego? Dobra, biorę prawego obrońcę. Wow, wow, wow. Dobra, mamy jeszcze 65, znaczy 7, 65 tysięcy tego jeszcze. No nie, to mnie lubi paczkę. Jeszcze 20 paczek, jeszcze 20 kilka pootwieramy. Może coś dobry wleci z kanionierów, spoko. Nie, za 50 nawet nie stać. Dobra, po kolei, dawać. Walkout. Nie, nie wyszedł walkout. Mówi się trudno. No dawać tam teraz. Walkout. Tu nie będzie. No kiedyś mógł być walkout. Walkout. Nie będzie. O, walkout mógł być i ten. No, ale mi wsiadł ten zawodnik. Możecie nie wiedzieć, o co mi chodzi, ale tutaj teraz obronę mi się smoci. Nie, z Bundesligi. No stój i mogę tak rzucić? Tak będzie więcej stronie. I prawego obrońcy rzucimy. Ale ulepszenia teraz. I ty, przepraszam, tylko wleci. O, bo my jeszcze jedną ikonę daliśmy. Może tu grać. Cyk. I tutaj wjeżdża narodowości. A, dobra, jest prawym obrońcą jako. Może grać na lewej. Dobra, dobra. Cyk, cyk, cyk. Dobra, rzucimy tak i Van Dijk'a. Aha, to nie daje różnicy żadnej. To niech sobie tu zostanie, wiecie? Wow, i taką drużyną na FUT Champions wyjść. Wow, wow, wow. Ale wspominam, to nie jest 3, 3, 50, znaczy 50. To nie jest setny odcinek, 150, 28. To nie jest taki walkout. Taki walkoucik mi się trzętnie przydał. Wow. I był wybór albo legenda Leo Messiego, albo legenda Ronaldo. Tylko mam nadzieję tak. Kiedyś mogę tego Ronaldo. Znaczy więcej procent było na Ronaldo, że tego mam nadzieję tego oddany, a na razie tu mi nikogo nie sypie. Po prostu, o, jest Mo Salaha, zawsze wybieraliśmy, dlatego teraz go nie wybrałem. No dobra, przetestuję tego obrońcę. No, kraina górą, ale on tu mi nie nadaje się do po prostu do.
Po prostu go biorę, bo kiedyś grał w naszych pięknych kanionierach, Saszę sercem do kanionierów. Wolę go po prostu. O panie. O panie. Tylko to chcę rzucić tu, a to tu. O panie. Ale on tu nie może grać, ale lipa. Stój, bo ja tu coś. O, dobra, teraz musimy grać, ale. O panie, co tu się działo? Jeszcze trochę ikon, no napadź mi się. Jakaś ikona czy dała. Stójcie, teraz jej możecie. Teraz ikonę poproszę. O, legenda futbolu. Składa. No taki słaby overall. Dobra, dawajcie mi jakiegoś ikonę na napadzie i można grać. Co to jest za karta? Jakiś środkowy obrońca, wow. Nigdy go nie widziałem, ale jest fajny. Po prostu kocur. Dobra, weźmiemy go. Robert Lewandowski. Uuu, ajajaj. Uuu, ajajaj. Teraz granie na. Teraz proszę kogoś, że Bundesligi. A, dobra. Dobra, zobaczymy, jak ta gra, jak ta drużyna gra. Nie mogę się dzisiaj wysłowić, wiecie co? Jakoś słabo mi się wysłowaniem. Dobra, zobaczymy, co moja drużyna da radę. Robert, Robert, ikony Prime. Robert, Robert Prime. Robert, Robert Prime. O fuck, szybko. 1-0, tak jest, tak się rzut karny strzela, baba. Sonita, baba. Ale ten obrońca strzelił i zdziwiłem się, myślałem, że jakiś napastnik jako, jak. To jest Fernando. Dobra, nigdy nikt tutaj nie strzela. No jasne, to tu nikt nie strzela. To też środek bramki jakiej. No, się uzłoży, no to kurde może bronić całą bramkę Sionita. O nie, won, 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 won. O nie, 2-0. Dobra, trzeba w kogoś puścić. Do ataku. Tak, dieta, on nie jest napastnikiem, ani nie umie strzelać.
I porażka. Myślałem, tak jest, wygram tę grę. Dobra. No nie, teraz się bawimy, teraz się po prostu bawimy. Jeszcze jedna zmiana. Dobra, szybko mam. Chodź, w sumie nie wiem. Pograj się, młody. Ja tak grała, nie wiem, najlepsza drużyna, która jest wklejona. Znaczy wklejona jest bardzo dobra. No ten obrońca, no strzelił tego karnego, ale reszta siadła sobie i... Ale ja nie będzie strzelał. No to tak dziwnie było trochę. Otworzymy sobie paczuszki. Dwa razy. U, kogoś fajnego. Nie mam pojęcia, co to za liga. Nie chcę ukrywać, nie mam pojęcia, co to była za liga. Cyk! O, panie. Ajajaj. I no wolno ten młody tu jest. Znaczy młody, no ten overallowy gościu jest tutaj. 7-5 chyba miał, ale teraz go nie ma, dobra. Dobra, i ostatnia paczka na samym końcu i walkout, chłopacy! Dobra, nikogo tu ciekawego nie mam. Dobra, kogoś kupię jakąś paczkę? Dobra, za 5000 kilka paczek. Dawać. Dawać. Dawać walkout. Kiedy wyleci tu walkout, to jestem po prostu mistrzem. Dawać walkout. To nie jest walkout. Tu, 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 tu. Dawać kolejny walkout. No i to nie jest walkout. Ani żadna karta specjalna. To jednak suba zostawiacie. Skąd to wiedziałem? Nie wiem, ale popatrzmy. Nie wiem, taka... Ten... No spoko, spoko. Nie, składów potrzebujemy tu na niego spalić. Drafcik trzeba zebrać. No i spoko, to mi się podoba. Drafciki sobie porobię, pogram sobie tutaj. Skład się nie da grać meczów, ale to jest FUT Champions. Nie nalegajmy tu dużo. A, rodzaje kart. Gościu. Mam kilka ikon, stój, za chwilę. O, mam jedną ikonę. Druga ikona. Jest trzecia. O, jest trzecia, czwarta. Cztery ikony mam, aż... To co tak świeci? O, i tu mam maksa. I coś mogę z tego odebrać? Nie. Ale bezsensowne gówno. Raz, dwa, trzy, cztery. Widzicie to? Marito ten, że na wami na zostawcie suba, jak lubicie.